In the stillness somewhere above the city lights, you're falling in love. Still aware, you know it is true that you were lost and this is a clue. Love is forever, love is forever. To believe you gotta let go. Light as a feather, light as a feather. Lucid dreaming over Tokyo.
Halo, cześć, dzień dobry wariaty, witam was w tym vlogu z Dubaju. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co tutaj robię, jak się tutaj znalazłem i jak przebiegał tutaj cały ten wyjazd, to koniecznie oglądajcie tego vloga. Jeden, jeden taki problem z nagrywaniem właśnie w Dubaju jest to, że nie można nagrywać wszędzie. Trzeba uważać, co się nagrywa, żeby też nie złapać na przykład tutejszych kobiet, ponieważ grozi za to nawet więzienie, więc muszę się pilnować podczas tego vloga. I obecnie właśnie znajdujemy się z Justyną w Laguna Park w Dubaju i testujemy sobie różne atrakcje wodne, które za chwilę zobaczycie. Lecimy!
Love is forever, love is forever. To believe you gotta let go. Light as a feather, light as a feather. Lucid dreaming over Tokyo.
Dużo z was też pyta się na moim Instagramie, jakie są ceny tutaj w Dubaju, także no jest bardzo różnie. No, nie powiedziałbym, że mega drogo, ale też nie jest też mega tanie, jest takie wszystko upośrodkowane, powiedzmy. Tutaj mamy takie przykładowe menu właśnie z Laguna Park, do wyboru są jakieś tam pizze, burgery, hot dogi, frytki z serem, wrapy, czy też sałatka z kurczakiem. No i ogólnie jeden taki ten ich dirham, to jest jakby mniej więcej nasza jedna złotówka, więc taki burger jakiś klasyczny kosztuje trzydzieści, powiedzmy na około, około trzydzieści złotych, z kurczakiem około trzydzieści, hot dog trzydzieści złotych, frytki z serem dwadzieścia złotych i pizza na przykład klasyczna margarita czterdzieści złotych. Są lody, szejki, różne takie właśnie napoje mleczne, lodowe, gofry. I na przykład gałka lodów kosztuje piętnaście złotych. Ceny są no, no drogie, jak dla mnie drogie, no ale to Dubaj. Jak kogoś stać na wakacje w Dubaju, to też go stać, żeby kupować sobie e, tego typu rzeczy, posiłki. I specjalnie dla was wszedłem na sam szczyt praktycznie e, zjeżdżalni, żeby pokazać wam, jakie z samych zjeżdżalni już są widoki, które naprawdę wow, zapierają mi dech w piersi, naprawdę. To jest tak piękny widok.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
I my jesteśmy już po plaży i wchodzimy właśnie do hotelu. Jej, posprzątane. Jej.
Tak.
Myślałem, że jakoś list nam zostawi, ale jesteście brudasami. <laughs> U, nam powiesili szlafroczki, patrzcie się. Chcę ten szlafrok do domu. Kupcie mi na urodziny taki szlafrok. <laughs> No, tak wygląda nasza łazienka. Hello! Mamy wannę. O, tu są wszystkie kosmetyki Justyny. Tu jeszcze mam taki prysznic.
Pokaż moje wszystkie buty.
No czekaj, po kolei. Tu jest jeszcze osobno kibelek. Taka duża szafa. I gdzie masz te buty wszystkie? A. O, myślałem, że pan ci ułożył. I wszystkie buty, które wziąłem Justyna ze sobą. Tu jeszcze te, które ma na nogach.
Nie, to papucie.
No to papucie też wziąłeś ze sobą.
To są hotelowe.
Jakie?
Hotelowe.
Usłyszałem pokładowe. <laughs> Jeszcze z samolotu zwinęła papucie.
Z włosami.
<laughs> E, no, ale wczoraj było gorzej. Ej, teraz fajnie nawet. Wczoraj była masakra. Wkleję wam tu zdjęcie Justyny z wczoraj. <laughs> No i, i teraz mamy półtorej godzinki, żeby odpocząć i śmigamy pod... Jak to się nazywało?
Na dobra.
Lamara? Leroy Merlin? <laughs> Śmigamy gdzieś na kolację, a pokaz fontan pod Burj Khalifa, najwyższym budynku na świecie. I jeszcze podobno budują jakiś nowy wyższy. No i zaraz to zobaczycie.